Witam. Dzisiaj w ten pochmurny zimowy dzień, w którym pada deszcz i jest nieprzyjemnie. Witam wszystkich z Gorzowa Wielkopolskiego. Znajduję się dzisiaj na ulicy Warszawskiej, a z tyłu za mną pewna willa. Proszę popatrzeć na tą willę. No nic specjalnego, trochę zaniedbana, trochę szara, trochę brudna, ale nosząca jeszcze ślady swojej świetności sprzed lat, gdyż tu w tej willi zamieszkiwał pewien niesamowity facet. Facet dla Gorzowa bardzo, ale to bardzo ważny. I o nim będzie dzisiaj odcinek. Witam, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Otto Gerlof, nasz burmistrz, początkowo później nadburmistrz, najdłużej utrzymujący się na urzędzie burmistrz w naszym mieście, oczywiście w XX wieku, bo tam w wiekach wcześniejszych to nie były wybory wręcz demokratyczne, także chyba ich nie zaliczymy. Tam urzędy były dożywotnie. Ten Gerlof, czym bardziej się wczytywałem w jego biografię, w dokumenty, które można gdzieś uzyskać, tym bardziej stawał się on postacią tajemniczą, czasami nawet mroczną i niesamowicie wizjonerską. On miał takie pomysły, między innymi ostatnio trafiłem w Muzeum Gorzowskim w Spichlerzu mapę Gorzowa zaznaczoną <laughs> praktycznie bez warty. Chciał doprowadzić do tego, aby przeforsować projekt, w którym Warta, główny nurt Warty miał być puszczony przez kanał Ulgi. Tam miała płynąć główna Warta cały czas, <laughs> całorocznie. Natomiast tu, gdzie jest obecnie nasza Warta, płynie sobie, zastosować system śluz i w razie czego można byłoby osuszyć te miejsce i dostać się z jednej strony Gorzowa na drugą stronę, na zawarcie po prostu suchą stopą, a tutaj te miejsca dzięki temu wykorzystać jako doki remontowe, jako doki do budowy całkiem nowych statków. Fantastyczny pomysł. Jak już wspominałem, mapa z tym projektem, z pomysłem tego projektu jest do obejrzenia w muzeum u nas w Spichlerzu. Tak więc krótko. Otto Gerlof, urodzony w 1876 roku w Magdeburgu, zmarły w 1956 w Aschbach. W Magdeburgu był przez jakiś czas asesorem, następnie w latach 1907-1913 burmistrzem miasta Stendal, następnie w latach 1913-15 służył w garnizonie w Grudziądzu, mając rangę kapitana. 18 czerwca 1915 został wybrany burmistrzem Landsberga.
Znajduje się tutaj właśnie z tyłu za mną.
Teatr imienia Osterwy. Bardzo fajny, bardzo piękny teatr, a szczególnie jak na Gorzów, to naprawdę przerost wręcz formy nad treścią Gorzowa. Bardzo piękny teatr, Otto Gerlof i teatr, oczywiście, oczywiście. Facet wiedział, że kultura dla miasta jest równie potrzebna jak stanowiska pracy. W roku następnym został wybrany już na funkcję nadburmistrza i był on najdłużej sprawującym funkcję burmistrza, bo sprawował tutaj tą funkcję 28 lat, od 1915 do 1943. Wziął się już tak na poważnie z sercem do rozbudowy naszego miasta. Był przewodniczącym Towarzystwa Koncertowo-Teatralnego i dbał o taką rozbudowę, jakby to powiedzieć, kultury wyższej. Starał się, aby powstał tutaj prawdziwy teatr i powstał ten teatr tutaj imienia Osterwy obecnie. Wszystko to jest z jego inicjatywy. Ale oprócz tego oczywiście nie tylko teatr, oprócz tego ratusz miejski oraz skwerki, parki. Szczególnie park Kulica zyskał na taki piękny szlif właśnie za jego kadencji. Powstał park słowiański, został upiększony park Róż. Facet dbał o wizerunek miasta jako miasto przyjazne dla człowieka. Jego oczkiem w głowie były kąpieliska miejskie. Tak, na rzece Warcie powstało osobne kąpielisko dla kobiet, osobno dla mężczyzn. Powstało piękne kąpielisko na Stawku Błotne. O Stawku Błotnym zrobię jeszcze odcinek. No i oczywiście łaźnia nasza miejska. To już była taka ukoronowanie jego starań. A przecież przejął miasto po swoim poprzedniku naprawdę z dużymi kłopotami. Jeden z tych kłopotów to był most drewniany, gdyż 10 lat wcześniej w 1905 roku spłonął ten taki most zwodzony. Już w ciągu paru miesięcy, bo spłonął 1 lipca, a 25 września postawiono już nowy, drewniany, ale to było rozwiązanie tymczasowe. Widoczny gorzowski most. Most nasz, ten tu obecny, wzorowany jest na moście przedwojennym, żeby wyglądał stylistycznie. Tak samo oczywiście jest większy, jest szerszy. Takie były wymogi teraz ruchu, komunikacji po tym moście, żeby był większy, żeby był szerszy, żeby miał większą przepustowość. Ale sama stylizacja, te balkoniki, te ala kute lampy, wszystko ma nawiązywać do mostu Gerlofa. Tak, nasz bohater dzisiejszego odcinka zasłużył się dla miasta.
Chyba największym jego osiągnięciem był ten właśnie tutaj most. Proszę sobie go poglądać. Poprzednik mostu Gerlofa, taki drewniany most, był budowlą tymczasową, miał służyć tymczasowo. Został wybudowany w ekspresowym tempie, w ciągu 3 miesięcy powstał już <laughs> most. Ale jak wiadomo, takie tymczasowe rozwiązania są najbardziej trwałe i minęło już 10 lat, kiedy objął funkcję właśnie Gerlof, a most ten drewniany, tymczasowy cały czas służył. Pragnął wybudować wielki, solidny, taki, żeby żadna kraj, żaden pożar już nie mogły go więcej strawić. Tu widzimy płonący most na kanale Ulgi, a właśnie teraz widzimy most płonący w 1905 na Warcie. Most taki solidny, betonowy, który funkcjonuje u nas do tej pory na kanale Ulgi, został właśnie świeżutko oddany w 1915 roku, czyli w chwili w zasadzie obejmowania urzędu. No ale drugi betonowy to kosztował, ten na Warcie jest dużo większy, dużo, dużo solidniejszy powinien być. I te starania mu się przeciągły, ale w końcu w 1923 roku zaczęto budowę tego mostu. Trwała ona 3 lata i ukończono most w 1926 roku. Mieszkańcy nadali imię temu mostowi. Nosił on właśnie imię Most Otto Gerlofa. Bardzo chyba jednak zasłużenie. A dlaczego Gerlof tak starał się, aby był taki solidny, wielki most? Bo chciał połączyć miasto w jedną całość, czyli połączyć z centrum. Udało mu się to połowicznie dzięki linii tramwajowej na Zawarcie. Wielki sukces. Ale być może największym takim osiągnięciem Gerlofa było nie most, tylko właśnie coś innego. Miał w planach właśnie połączyć taki krwioobieg miejski, połączyć Zawarcie, gdzie był potężny przemysł, gdzie były potężne fabryki. Ale to uważał, że to jest za mało. Chciał tutaj ściągnąć jeszcze wojsko. Wojsko już było na ulicy Mieszka I, ale to było dla niego za mało. Podjął starania, aby miasto Landsberg stało się miastem garnizonowym. I to mu się właśnie udało. Właśnie za jego kadencji wybudowano tutaj u nas wielkie koszary, obecnie na ulicy Chopina, ale też również na Myśliborskiej. A tam, gdzie wojsko, tam i potężne fundusze, potężne zamówienia i pieniądze.
Tak, to mi się wydaje, że jest równie ważne ściągnięcie tutaj wojska i zrobienie miasta garnizonowego, jak wybudowanie owego słynnego mostu. Z tyłu za mną znajduje się kamień taki, upamiętniający miejsce, w którym stała synagoga. Kiedy w noc kryształową owa synagoga tutaj spłonęła, naszemu burmistrzowi Otto Gerlofowi nawet brewka nie mrygła.
No tak, ostatnio w dobie właśnie pojednania polsko-niemieckiego istnieje taka tendencja, aby robić z Gerlofa antyfaszysty, przeciwnika Hitlera. W końcu stracił swój urząd w 1943, ale nie ma na to specjalnych dowodów.